Hejka, tu Lenka! Super, że jesteście! Dzisiaj pokażę wam moje pluszaki. Okej, hejka! A teraz wam pokażę moje pluszaki. Tutaj jest bardzo dużo normalnych pluszaków. Teraz też z oczami. I tutaj są same pluszaki z oczami, tylko że trochę ich jest bez oczu. Takich bez oczu.
Dokładnie, bo sobie z palinych, a z tyłu za sobą gang świeżaków.
Tak.
A tam gdzieś jest chyba w środku pieczara. Widzę go.
A!
Buch! <laughs> Można... O tym nie pomyślałem. Można skoczyć w pluszaki.
Poczekajcie.
Okej, okej.
A!
Ło! <laughs> O, Lencia, subcio!
Ej, muszę teraz to zrobić z gazu.
Co to było? A ten szalony! O nie! Okej.
Zaczynamy rozgrywkę. O, i mam pluszaków aż 120.
O, tak! 120 pluszaków.
O tak, o tak, o tak, to się liczy. Tak!
No to co, młoda? To ja też będę należę do twojej kolekcji.
Tak, na razie
I o, się zwę. Wszyscy mnie znają chyba, siemano.
Tak, i to jest pierwszy...
Jestem u Lenki od niedawna, a moja mamunia, tak, ten krawędzia to jest z tobą, Lenka, już od samego początku, nie?
No.
Jak byłaś, miałaś nawet jeszcze nie oczka. Jak się urodziłaś, to był prezent. Od takiego wujka. I jest krawędzia.
Tak.
Okej.
I pierwszy pluszak to...
Tak, pierwszy muszę.
No pierwszy pluszak do...
No, pierwszy to byłem ja przecież.
Nie, pierwszy pluszak do pokazywania. To jest ten.
Subcio.
Sutka kitka, która mi się zgubiła, się znalazła. O, kitkuś.
Okej, dobra. No, gang świeżaków to chyba każdy zna, nie? To nie będziemy pokazywać. No przecież znamy, no wszyscy znają. Okej, to lecimy. Kurka.
Koko. Pokazywaliśmy ją w odcinku.
Że znosi jajka, nie?
Nazywa się Kamilka, no.
Okej, dobra.
I nazywa się Kamilka. I taka oto to kurka.
Subcio. To może teraz co? Wujek Świniak? Też dużo osób zna, ale ostatnio nie występował, nie?
Wujek Świniak.
Szymon. O! Szymono. Jo.
O Boże. Jestem.
Siemanko. Lenka, muszę kiedyś wystąpić w swoim odcinku. Dawno nie występowałem. Okej.
Sięgiem ciągle.
O, tak sobie mówię tylko, nie?
Różek może. A to jest chomiczek, którego dostałam. Nazywa się Piłka. A to jest słonik. Nazywa się... Nie nazywam go.
A, nie każdy musi imię. Słonik.
Trąbalski.
To Marcki. A ten musimy go zszyć.
Misiek...
Musi chyba iść do lekarza.
Ten misiek to jest...
Trzeba szpital nakręcić kolejny odcinek.
No, to jest misiek kokardek.
Uuu. Kokardek, subcio. Okej. A, tego to przyznają.
Pikachu.
Okej. Uwaga! Uwaga ciężka. Buch!
Boże, to jest puszek. Nazywa się Puszek, ale on ma sukienkę.
Puszek! Chyba Bysiur. A, będę niego mówił Bysiur. <laughs> Jaki wielgaśny. Fajny, nie?
No.
Milutki bardzo jest. O!
Dobra.
Cisnę. Okej, o, to jest fajne.
Miś Kokolina, Kokolina. Boże, muszę tą ręką, którą się skarczyła na sobie.
No, Lencia spoko. Bo nie zdążymy tych wszystkich pluszaków pokazać.
Kokolino!
Po kolei lecimy. Bach.
To jest tygrysek.
Fajowski.
No fajnie.
Lencia, może teraz pokażemy te wszystkie z oczami. Co?
Okej.
Okidoki. Bierz się po kolei.
Okay. Jest z oczami to jest taki.
Pokaż go. O, fajny.
Nazywa się, słuchajcie, czekoladowy karmelek.
Nie, fajowsko, dobra, następny dawaj.
Następny to jest Paul.
Lencia, proszę cię. Ale miała być z oczami fajnymi. Ona się ze mnie nabija. Naprawdę się ze mnie nabija.
Szybciej, szybciej go!
Jest gwiazdka.
Dawaj ty, ale to miało być z oczami tymi świecą.
To jest gwiazdka.
Gwiazdka. Fajna jest.
No, super.
Subcio.
Następny pluszeczek to może będzie
Ja już tu postawiłem. A! I jest z oczami.
taki.
O. O.
Ten górek.
Ma wąsy?
No, <laughs> gdzie to przyszły wąsy? Ja w ogóle tak nie chciałam.
No nie. 120 pluszaków. Okej, dobra.
I tutaj jest taki smoczek, są od wróżki zębuszki. Nazywa się tęczówka.
Okej, dawaj następne z tymi oczami. Please, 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 Lencia.
Dam dzisiaj.
Ej!
Hello Kitty.
No Lencia, please! Teraz oczami, później następne.
Dobra.
Ale my dzisiaj demonizają, o tu ją ping! Powiem kapelią. O! Jest.
To jest wesołka.
Wesołka, subcio.
Może to przynieść. Gdzie jest wesołka, a gdzie jest promyczka?
To jest promyczka, nie?
Promyczka i wesołka.
Subcio. Fajowskie są, okej. Tu jest, bam, następny.
To jest...
Teraz Lencia, teraz wszystkie z tymi oczami, okej? Żeby nie, wiesz.
Okej, nie będę już umieć imienia, to będzie długo trwało.
Tak, pokazuj następne.
No właśnie.
Chyba że jakiś taki twój ulubiony to ma imię, nie? Taki, wiesz.
Taki...
Dobra, dawaj te pluszaki z oczami. Bierz tam po dwa, po trzy.
Baby!
O.
Promyczka spadła. I następny pluszaczek to złapałam tego, a tego nie udało mi się. To jest żółwik, błyskotka. To jest...
To jest żółwik? Nie.
Nie, to jest żółwik.
A, żółwik jest świetny.
To jest konik...
Żółwik jest subcio.
To jest konik marmolatka. To jest owieczka Kuki.
Jaka mam matka? A ten?
Marmolatka to ta. To jest owieczka Kuki.
A, okej. Jaki jest subcio?
No tego jeszcze nie nazwałam.
Jaki malutki. Okej. Następny dawaj.
Następny pluszek to Zigabadu!
Co? O ten kosmita! Weź ten język, polizał aparat. Fuj! Do budy pies! Do budy! Pies do budy! Pokaż ręka, pokaż go.
I to jest Zigabadu, nazywa się Tynka Słodki Zigabadu.
Tynka, słodki ziga, ziga coś tam, coś tam.
Zigabadu!
Kto z... Wiem!
Huhu.
Wymyślili Ziga od tego, że żyga.
A to jest huhu.
O, huhu. Okej, dobra. Następna narzędzia.
Zigabadu!
Z oczami.
W ogóle nie wiem, od kogo dostałam.
Z oczami! No, okej. Następna narzędzia.
Zigabazu!
Ale nie. Przecież to jest pieczara.
Następny pluszak to jest Ludka. Boże, konia zrobimy.
Co? Fajny?
Ludka.
Ludka. Okej.
To jest, oglądaliście już.
Tak, to był Kicek.
Kicek.
Dobra. Kicek jest, spoko. A to nie jest oczami.
Ale mam rainbow, muszę wam to pokazać.
Słodziakowe! Dla bobasków super.
Rainbow Dash.
Uuu, Rainbow Dash. Fajowskie, nie? Nie całuj mnie! Okej.
To jest następny owieczka. Zapomniałam, jak się nazywa. To jest następny lemur wielkie oko, który się nazywa Ciekawe.
Lemur, imię Wielkie Oko.
Następny to jest piesek Husky, nazywa się Wiktoria.
O, to jest. Ej, Lencia, Lencia, spokojnie. Jak się nazywa ta?
Następny to jest piesek Husky, nazywa się Wiktoria.
Wiktoria.
Następny to jest Landrynka, jest króliczkiem.
Landrynka, tak?
Tak.
Ona jest fajna.
Następny to jest... Nazywa się Lilty i...
Okej.
Nie wiem, kim jest.
Dobra.
Następny to...
To miało być z oczami. O, kto coś śpiewa?
Nieważne.
Subcio. Bardzo ładnie.
Małpka.
Małpka, okej. Bup.
Myszka.
A myszka z myselkiem jest świetna.
Tak. O Boże, czekaj.
Kto?
Lili się nazywa, następny pokażę wam.
Dobra.
Następny
Ding, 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 ding.
dostałam od widzów.
O, jaki słodziak.
No sobie. Następny to jest, i o nie uwierzysz.
A, moja dziewczyna. Cześć, Matyldzia.
Matyldzia. Cześć i o.
Hejka. Cześć, cześć. <laughs> O tak.
Matyldzia. A to jest następny panda.
Okej.
Następny piesek.
A tu to są trochę inne oczy, ale niech będzie. To są zwykłe oczy. To nie są te takie brokatowe.
A to następny to jest ten z brokatowymi.
O, to się liczy, no. To jest subcio.
Okej, a teraz może przeczytamy, które policzymy, które ja mam z brokatowymi, co?
Lenka!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 72.
Tym! Dobra, pokazujemy następne pluszaki.
Miś Kokolino, to żabka Lina.
To już by... A ta żabka jest fajna, nie?
No, fajna.
Taka żabka. Tylko taką żabkę ma. Okej.
Następny to jest miś sam na urodziny.
Subcio.
Od mojej koleżanki Dorotki. Następny to jest delfinek.
A to od widzów, nie?
No. Następny to jest słodki słonik.
Tydym.
A to już po trzecie od widzów.
Tak.
Zrobione szybciej.
Piesek. Myślę, że to owieczka, to piesek. A to piesek.
No. I tutaj.
Jakiś błąd. A. Ten słodziakowy króliczek jest tak miękki, że naprawdę, nie?
No, a teraz cytrynka.
O, cytrynka. Fajowska.
Mhm.
Okej, okej. I teraz po kolei lecimy. O!
I o, nie uwierzysz, kogo mam.
Ja widzę przecież.
Dobra, żarcik.
I tygrysek.
Tygrysek.
Hopaj, siupaj.
No.
Kubusia Puchatka, okej. Wow.
To skoro tygrysek, to też kupić puchatek.
Zgubił sweterek. No trudno.
Go.
Jest niemądry miśkiem i zgubił. Nie?
Pożyczyłam butelkę też?
O! To jest od widzów. Od Widzki.
Tak od widzów.
Właściwie. Fajowski jest.
Następny to jest szyty.
Ręczna robota.
Tak. Nie uwierzysz, kogo mam, Io.
Nie wiem, ko.
Nie uwierzysz.
Kogo?
Świętego Mikołaja.
Święty Mikołaj! Hihi.
Następny z oczami 23 to jest
O, widzisz? Przegapiliśmy go.
No właśnie.
Okej.
Następny jeszcze jest z oczami.
Tego to znamy.
Nirana
O!
Zigabazu! Tingabazu!
Lencia, proszę cię!
Paski, wraski i porteczki. Kto się zna, ten wierszyk.
Ja nerwowo się wykończę przy tym gościu. Lencia, proszę cię, wyłącz, po prostu ten chomik jest okropny. Tak głośno skrzeczy, że hej. Co robisz?
Włączam go, ale popsuł się.
Nie, już panie... O, popsuł się. To jest taki piesiu.
To jest piesek Reksiu.
Reksiu, okej, następne.
Lubię. Następny to piesek tygrysek, który ma tutaj dziurę.
Tygrysek.
Piesek tygrysek.
To jest tygrys? Czy chyba lew?
Lew.
Co? Bra.
To jest lew.
Okej.
Boże, piesek, co to mu się stało, maluszku?
Te pieski na tej smyczy, tak?
No. Pokazałam już ją rudę.
No, była. Tuluś. Ukochany Tuluś Lenki.
No właśnie.
Jest Tuluś, spoko.
I pokazałam wam jeszcze tego misia.
O, to jest ten. Jak ma na imię?
Nie wiem.
Bodzio?
Boziu.
Bodzio, no. To jest Bodzio.
Bozia, dobra.
Fajny ma kapelusik. Okej, Lencia, szybciej, szybciej, szybciej.
Dobra, idę do świętego Mikołaja.
O, święty Mikołaj, dobra.
To nie jest święty Mikołaj, to jest elf.
Pomoc elfa. Tu myszka.
Myszka Miki.
Lencia, będę ci wydawał. Siądź sobie tam.
No.
A to?
Pszczółka.
Piękna pszczółka.
Czekajcie.
Ja!
Patrzcie.
No słyszeliśmy, słyszeliśmy. Subcio.
A następny to jest smoczek.
Smoczek prześliczny. Fajny jest.
No.
Okej. A to?
Jaszczurka.
Jaszczurka. Świnka, Odwicki.
Świnka. Patrzcie, patrzcie. Buiu, buiu.
A to uwaga! Po przejściach.
O, jest.
Obrzydzeniec. Tak ma nazwę Gala, bo nie wiemy, co to było za zwierzę. Powstało, że obrzydzeniec. Już jest po przejściach, bez oka i w ogóle.
A może to jest Pokémon, który był właśnie obrzydzenie.
To ten fajny króliczek, super świetny.
Zijabazu.
Znowu krokodilo. Misiu.
Nie krokodrilo.
Krokodilo.
Kokolino.
Ale powiedziałem.
<laughs> Krokodrilo.
Króliczek.
Tak. Króliczek odbitki.
Odwicki. Twoja pussy.
Pussy! Która bardzo ładnie pachnie.
Ej, a gdzie jest Cicilaf?
Brałam ją dziś do szkoły.
No to, ale wiemy, że jest, bo to już każdy widział Cicilaf.
Tak.
O, to blisko, tak?
Tak, jestem.
To jest też Odwicki.
Więc jest... Tak, odwicki. On ma... Może on jest w ciąży, co?
<laughs> O, ten.
Jest <laughs> misiu.
Skarpetki ma na rękach.
A Gigi jest na dole. Brałam ją dziś do szkoły.
Spoko.
A to jest Sonic.
A teraz jeden z najsłodszych twoich pluszaków. Zobaczcie. Mega milutka jest, nie?
Tak.
O.
Jeszcze jeden jest z oczami.
Królisia.
A taki wielki, a on go nie zauważył.
O, kolejny z oczami.
Tak, czyli mamy już do kolekcji 24.
24 z oczami. Subcio.
No.
Pokażmy. Tak wygląda. Okej, następny dział pokazujemy.
Szybko i o.
Okej, no to pomóż mi trochę.
Wow! Ten jest dosyć sprawy psiur.
No, to jest córka tego dużego.
Aha, subcio. Dobra. Tam, króliś.
Taki tak, twój dziadek i
<laughs> Grał dziadka, tak, tak. O!
I to
Z kokardką, z życzką. I Boluś! Siemka, siemka, siemka.
Bolu.
Jestem Bolek. Jestem Boluś. Fajowski.
Masz, proszę. To jest pszczółka Maja.
Pszczółka, subcio.
Maja! Nazywa się.
Tu ten kolorowiasty. O, Lencia to jest od Wicki, nie?
Tak.
Patrz co był, super. Dobra, o! Żyrafa to z Madagaskaru.
Żyrafa Paulinka.
Okej. I to też
Tak, Lili.
od Wicki, super. A to? Już nie pamiętam.
Kaczuszka to jest od szkoły.
Od szkoły?
Od szkoły dostawaliśmy troszeczkę na końcu.
Niedługo Lenki nie będzie widać z tej sterty pluszaków.
No i tutaj jest następny. Doszywałam mu nosek.
Aha, pokaż. Nosek z guzika, nie.
Tak. <laughs> To co taki to
Nie wytrzymam, okej. O. Kiciuś.
Kiciuś, mama Puffy.
Okej. Kolejny misiu.
Misiu. Czy mnie tutaj widać jeszcze?
Mało cię widać, ale trochę cię widać, okej. O, ten jest też fajny, nie?
O, super.
On jest mega słodki.
No.
Lencia? O, Lencia już tam się...
Pokładam mu tutaj, jest tak milutka. A, następny.
Fajowski jest.
No.
Okej. Takie coś jeszcze jest.
Taki się.
O, misiu, misiu, Coca-Cola.
Misiu, cola.
Wow, upadł sobie, nie jest.
Cola, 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 lola. I już następny.
Coca-Cola. Tu takie coś dziwnego.
Następny piesek.
O! Kolejny piesek, okej. Kolejny piesek.
O ja.
Lenka, jak tam?
Super, ale mnie już nie widać.
Słonik. Taki jeszcze słonik.
No.
A to Lenka, kto to jest?
Rybka mini, mini.
O, tak.
Rybka mini, mini.
A to jest, bardzo lubisz tego pieska, nie?
No, Roxy.
O cioci, o takiej cioci, pamiętasz?
Ciocia Agnieszki.
Pozdrawiamy, ciocia ogląda, wiesz?
No. Ja wiem o tym bardzo dobrze.
Myszka Miki!
Myszkanki, czy mnie tutaj widać?
Buch! O, ta owieczka jest fajna, nie?
O, owieczka jest.
Lencia, żyjesz tam jeszcze?
Żyje, żyje.
Taka krówka.
Kuka. Jest, jest.
To jest, co to jest w ogóle? To jest pies czy królik?
To jest pies.
Lenka? Co?
To jest pies, bo ma ogon.
A pies. No rzeczywiście.
Tylko że wygląda na płotka.
Pokaż tego wielkiego pluszaka bardzo. Na rączce może swojej malutkiej. O, taka miniaturka pluszaczka.
No. Sam
Subcio. I tu jeszcze taki misiu.
No.
I uwaga, Lenka.
Co?
Żyjesz tam? Zobaczcie.
Nie żyje.
O.
Uwaga, bo będzie wstrząs pluszaków.
Uwaga. Uuu.
A raz, uwaga, uwaga, mój słynny skok!
<laughs>